Plan jest taki, na 3-4 wyskakujemy i napierdalamy z karabinów, ile fabryka dała. Są jakieś pytania?
Few moments later.
Matko boska, jaka rzeź! Jakby ich pogryzł pies! Otwierać, bo wyważymy drzwi! Odsuń się, Krzychu, przestań walić, to trzeba sposobem. Otwierać, nie ma szans ucieczki!
Nie no, faktycha, zajebisty sposób zamiast walenia kopanie.
No otwórz, ziomeczku, no co ty, to na żartach się nie znasz. Kurwa, otwieraj, bo Krzychu użyje telekinezy i wtedy wszyscy możemy zginąć, a nie tylko ty!
Nie możesz tego zrobić, mój panie.
Nie wkurwiaj mnie.
O kurwa. Renuś, nie! Tak bym powiedział, jakby mi cię było szkoda. Ale kurwa, ile razy powtarzałem. Trakcja to śmierć! Tory! To jest przyszłość.
Marik raz, dwa, trzy, cztery. Wróciłem z kolegami. Dzisiaj będzie Marik. Raz, dwa, trzy, cztery.
Kurwa mać! No zobacz, co kurwa narobiliście!
No to ja tego nie zrobiłem.
A kto kierowcą kurwa jest?
W dupę. Oddawaj hajs, ciulu. Weszliście na krzywy ryj. A, no tak.
Ja spierdalam.
Środowa noc, to wody czas, to jest wody czas. 100 złotych bierz, jak nie masz, to mniej, jak więcej, to jesteś zamożny.
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.